Mój ulubiony sklep z gadżetami świątecznymi, z produktami świątecznymi czy prezentami.
To co roku jest sklep M G Shohlari. Wielka szkoda, że ten sklep jest tylko jeden stacjonarnie, bo jest w Niepołomicach pod Krakowem, ale nic straconego. Dla wszystkich z Was, którzy chcieliby zrobić zakupy w tym sklepie, ja poniżej podaję link do strony, gdzie jest sklep online. Jak widzicie, w zakładkach dostępne są także rzeczy do domu, nie tylko związane ze świętami. Możecie wejść w zakładkę Sale, gdzie są wyprzedaże, promocje. Zawsze na górze strony też jest informacja, czy jest aktualnie jakaś wyprzedaż, promocja i tak dalej. Z tego, co się orientuję, aktualnie na stronie internetowej jest bodajże trzydzieści procent na całą kolekcję świąteczną, więc myślę, że warto. Jeżeli macie okazję i możliwość wejść do sklepu stacjonarnego, to zachęcam Was bardzo, ponieważ jak się wchodzi do tego sklepu, wchodzi się do innego świata. Eee, po prostu paleta barw, kolorów, e, światełka, naprawdę w szczególności w okresie świątecznym ten sklep, jeżeli chodzi o wystrój, robi robotę. A po drugie, masa produktów, które możecie dostać, totalny sztos. Ja, tak jak mówię, co roku, jeżeli chodzi o kwestie świąteczne, robię zakupy właśnie w tym sklepie. Jeżeli chodzi o opowieść dzisiejszą na temat świątecznego haula, e, zacznę od świeczek. Dlaczego? Ponieważ w tym sklepie też jest bardzo duża kolekcja świeczek. Ja zawsze kupuję tam świeczki i kupuję od takich dużych do takich małych. E, I naprawdę online też oczywiście możecie te świeczki dostać. Są dobrej jakości, długo się palą. Ja w domu w okresie jesiennym, zimowym czy świątecznym zawsze palę bardzo dużo świec i wszystkie, które kupuję, są generalnie ze sklepu M G Shohlari Home and Gift. Dodatkowo oni mają też oryginalne świece Yankee Candle i Woodwick. Także dobre bardzo jakościowo, w dobrych cenach. No i te Woodwick i Yankee Candle, jeżeli ktoś z Was zna, to wiecie, że to jest bardzo dobra marka, jeżeli chodzi o świece. Przechodzimy dalej płynnie do reszty zakupów. Świeczki to nie prezenty, tylko gadżety dla mnie na świąteczny i jesienny klimat. A jeżeli chodzi o um, produkty, które kupiłem prezentowe i um, ozdobne, już zaczynam. Świecznik, metalowy świecznik, czarno-złoty. On jest przepiękny, z wkładką taką e, cieniowaną. Ja bardzo lubię połączenie złota i czerni. On mnie na maksa urzekł. Dodatkowo chcę mieć takich kilka, bo prawdopodobnie niebawem będę zmieniał kuchnię e, i będzie mi idealnie pasował do kolorów, które e, wybieram, jeżeli chodzi o wystrój kuchni. Choinka. Choinka z suchych e, ozdób. Bardzo ładna, robiąca wrażenie. Jeżeli nie macie możliwości postawienia sobie dużej, tradycyjnej choinki w domu, ta na pewno się sprawdzi. Są różne wielkości, są też wielkości na takich drewnianych palach, także do wyboru, do koloru ja wziąłem tą. E, to będzie podarek.
Nie będzie stała u mnie w domu, ale ją podaruję. Także yy, bardzo ładna, wygląda bardzo naturalnie z racji tego, że są te suszone ozdoby. Coś, co mnie urzekło, jak tylko to zobaczyłem i powiedziałem, że muszę to mieć, bo jest to połączenie złota, czerni, a dodatkowo świeczek. Czyli taki świecznik metalowy w kształcie gwiazdy. Tutaj mamy pojemniki złote na tea lighty, czyli podgrzewacze. I uwierzcie mi, na pewno zrobi robotę ten świecznik na oknie, na parapecie, będzie cudownie się odbijał i będzie widać na zewnątrz. Przepiękny, dobrej jakości. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy go odpalę. Jest naprawdę piękny. Wspominałem o prezentach, tak, i tak dalej, że możemy dostać tam prezenty, podarki. Um, I ja zawsze wyznaję zasadę, że bardzo często nie liczy się to, co dajemy, tylko liczy się sam gest i fakt, że komuś chcemy dać prezent, żeby przypomnieć o tym, że pamiętamy o kimś. I mega wrażenie zrobił na mnie e, taki zestaw. Oczywiście takiego skromnego podarunku. Jest to e, kubek z motywem bałwanka. W środku mamy tarkę e, do imbiru, czy skórki powiedzmy pomarańczowej, czy cytrynowej i coś metalowego. Ja do końca nie wiem, co to jest. Może ktoś z Was będzie wiedział. E, Taki okrągły metalowy sprzęt w kształcie, w kształcie płatka śniegu. Drobiazg, który na pewno ucieszy kogoś, kto nie spodziewał się prezentu, a my możemy zrobić komuś miłą niespodziankę. Dodatkowo taka, taki mały gadżet, który zrobił na mnie dość duże wrażenie, a jakby no może no spodobał mi się i stwierdziłem, że muszę go mieć w okresie świątecznym, to taka szklanka. Szklanka w kształcie bombki choinkowej z napisami Wesołych Świąt i z gwiazdkami, ze słomką. Ja myślę, że na pewno w okresie świątecznym coś z niej wypiję. Mały gadżet, ale zabawny i może też zrobić klimat świąt na stole podczas imprezy, powiedzmy świątecznej i tak dalej. Jak mowa o prezentach, no to nie sposób nie wspomnieć o skarpetach na prezenty, bo przecież gdzieś musimy te prezenty schować. E, bardzo ładna skarpeta, taka jakby filcowa, z kożuszkiem, e, z motywem jelenia, renifera. E, na pewno zagra u mnie ważną rolę w kwestii prezentów. Także tego typu gadżety też znajdziecie w M G. To jest też coś, co stwierdziłem, że muszę mieć, bo wiedziałem od razu, kto będzie osobą, która otrzyma ode mnie ten prezent, bo będzie pasował do wystroju tejże osoby. Jest to jeleń z wiszącymi nogami, siedzący, tyłek ma wypchany kulkami, żeby siedział. Bardzo fajny zimowy klimat. Na pewno trafia w gusta osoby, która go ode mnie dostanie, ale więcej nie mogę powiedzieć, no bo nie będzie to niespodzianka. Ok, i y, jeszcze jedna rzecz, która bardzo, bardzo zrobiła na mnie wrażenie. Po pierwsze opakowaniem. Bardzo ładne opakowanie, bardzo ładny motyw i jest to prezent dla osoby, kobiety, myślę, bo tu jest motyw kwiatowy, która jest amatorem herbat. Jest to imbryk do herbaty połączony z filiżanką. Bardzo uroczy, z bardzo ładnym motywem kwiatowym. Proszę bardzo, mam nadzieję, że będzie to widać. I tak, mamy filiżankę oczywiście. Podstawka ma taki właśnie motyw kwiatowy. I na filiżankę nakładamy przezroczysty imbryczek, który ma wkładany na niego, przykrywany pojemniczek na herbatę. Także dla amatorów picia herbaty w jesienne, zimowe wieczory myślę, że jest to bardzo trafiony prezent. Naprawdę bardzo uroczy, bardzo ładny. E, taki trochę w stylu angielskim. Na mnie zrobił wielkie wrażenie. No i ja też jakby już wiem, kto ten imbryczek otrzyma. Naprawdę piękny i one są w różnych rozmiarach, w różnych konstelacjach. Są też zestawy składające się z kilku filiżanek. Sprawdźcie sobie, zobaczycie, a na pewno Was urzeknie. No i cóż, to wszystko, co kupiłem w sklepie M G podczas ostatniej wizyty. E, przypominam też Wam, że w sklepie M G oprócz prezentów, gadżetów świątecznych są też ozdoby świąteczne typu e, bombki, łańcuchy, ozdoby choinkowe i tak dalej. W kolorach przeróżnych, od czarnego przez bordowy, szary, złoty, różowy, niebieski, naprawdę do koloru do wyboru. Tak jak mówiłem, wchodząc tam, wchodzicie do innego świata. Mm, są to dobrej jakości. Moja choinka ubierana jest też ozdobami z tego sklepu. Jestem bardzo zadowolony i bardzo sobie je chwalę. Dobra jakość, e, ładnie wyglądają i na pewno zachwycą każdą osobę, która e, lubi estetyczne i ładne rzeczy. Jeżeli macie możliwość odwiedzić sklep stacjonarny, jak najbardziej zapraszam i zachęcam. Jeżeli nie macie blisko do Krakowa, nie jesteście z okolic, koniecznie zajrzyjcie na stronę M G Shohlari Home and Gift. Oczywiście przypominam, że link będzie pod odcinkiem. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.